Nie jest lojalny, nie jest człowiekiem, nie jest nawet w pełni żywy. W Nemezis Jamesa Swallowa jego imię to szept, który niesie się po liniach frontu zdrady. Spear, włócznia, zabójca, którego jedynym celem jest śmierć, moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z lorowych pogadanek z uniwersum Warhammera czterdzieści K. Tak, moi drodzy, dzisiaj temat kolejny, mianowicie niejakiego Speara, bądź też w wersji polskiej włóczni. Otóż bardzo ciekawa postać i pomyślałem, że warto poświęcić jemu materiał i postanowiłem znaleźć co nieco informacji odnośnie tego bohatera, który przynajmniej według mojej wiedzy, a opieram się wyłącznie na Nemezisie, no występuje w Nemezisie, no i raczej nie wystąpi nigdzie indziej, chyba że w prequelu, ale wątpię, żeby to miało znaczenie, ponieważ ten bohater został wykreowany na potrzebę tej opowieści. Niemniej wydaje mi się, że warto o nim wspomnieć. Do rzeczy, moi drodzy. Otóż Spear, włócznia, ten, który mógł załatwić imperatora już na amen. No, musicie przyznać, że sama koncepcja postaci jest dosyć ciekawa, bowiem załatwienie władcy ludzkości to nie jest łatwe zadanie. No nie oszukujmy się, mówimy tutaj o jednym z najpotężniejszych postaci w uniwersum Warhammera czterdzieści K. Potencjalny zabójca musiałby być w stopniu równym albo i lepszym od niego. Ewentualnie mieć coś, co mogłoby zgładzić tak potężną istotę, będąc samemu słabszym od tej istoty. To też jest dosyć ciekawe, ewentualnie jakaś grupa, która mogłaby to zrobić, bo pamiętajcie, że imperator, mimo że sam w sobie był potężną istotą, to przecież nie siedział sam sobie dupskiem w pałacu i grzebał sobie nie wiadomo gdzie, ewentualnie w pępku. Więc sami rozumiecie, oprócz tego, że był imperator, no to jeszcze mamy chociażby takich Custodes, którzy woleliby osobiście, żeby ich pan nie zginął. No ale no dobra, do rzeczy, moi drodzy. W ogóle kim jest Spear? Kim jest ta włócznia i dlaczego akurat został wybrany? No musimy tutaj, moi drodzy, odnieść się do informacji, do źródeł, które oczywiście będą podane w opisie tego filmu, jeżeli byście chcieli sobie przeczytać. Powiem tak. Spear, włócznia, to był parias. I o pariasach już troszeczkę rozmawialiśmy w kontekście Sióstr Ciszy. W dużym skrócie i tutaj postaram się teraz akurat pokazywać między innymi to, co zobaczycie na ekranie. Proszę bardzo. Tak jak powiedziałem, wszystkie linki będą dostępne w opisie tego filmu. I moi drodzy, mamy tutaj właśnie pariasów. Od razu mówię, że jest to strona napisana w języku angielskim, jednakże zrobiłem automatyczne tłumaczenie, więc czasami te tłumaczenie może wydawać się kulawe, może wydawać się śmieszne, no ale nie jest to istotne. Oczywiście pamiętajcie, że obowiązkowo muszą być reklamy, ponieważ jeżeli byście nie zobaczyli Allegro Pay, prawdopodobnie byście się zesrali. Niemniej, moi drodzy, kim byli pariasi? No tutaj, uwaga.
Blank, znany również jako nietykalny, psychiczny null i parias właśnie. To człowiek posiadający rzadką mutację, czasami błędnie określaną jako gen pariasa, który sprawia, że nie generują oni żadnej psychicznej obecności immaterium, przez co stają się zasadniczo bezduszni. Znani również jako czarne dusze i bezduszny, Blank jest żywą anatemą dla wszystkich psioników, niezależnie od gatunku, są oni w istocie antypsionikami. I to już samo w sobie powinno nam zaznaczyć, aha, okej, trop był dobry, tak? Czyli tutaj Chaos postanowił wysłać antypsionika do tego, żeby załatwić najpotężniejszego psionika. No dobra, ale nawet jeśli mamy antypsionika, no to ten ktoś musi być naprawdę niezły, no bo nawet, załóżmy, potencjalnie wyłączając umiejętności psioniczne Imperatora, no to on przecież nie, ben, nie opiera się tylko i wyłącznie na nich, ale opiera się także na, no nie wiem, walce wręcz chociażby, no przecież też nie jest aż taki słaby, bynajmniej zresztą. No dobra, ale co jeszcze charakteryzuje hmm, chociażby pariasów? No to akurat mamy przykład sióstr ciszy, które idealnie odwzorują tę umiejętność, to znaczy, że po prostu są wysyłane w walce z psionikami. Tak, ich umiejętności psioniczne zanikają w obecności pariasa, każdy parias jest troszeczkę inny, to nie jest tak, że to jest z jednej sztancy, niemniej cechą wspólną akurat tego typu ludzi jest to właśnie, że mm, negują obecność, czy raczej umiejętności psioniczne wokół siebie, to w zależności czy to jest szerszy, szersze pole działania, czy mniejsze, nie jest to istotne. I co ciekawe, tutaj, moi drodzy, warto jedną rzecz zaznaczyć. Otóż prawdopodobnie <laughs> wykryliśmy, uwaga, pewną nieścisłość w lore Warhammera, ale o tym przejdziemy za chwilę. Niemniej warto jeszcze przeczytać jeden mały fragment. Mianowicie Blank, czy też po prostu Pariasi, Parias jest bezpośrednim przeciwieństwem chaosu, ponieważ nie posiada obecności w osnowie. Blanki, no, Pariasi są całkowicie odporni na opętanie demoniczne i duchowe, skażenie przez siły lub agentów chaosu. Pariasi mogą również zakłócać zdolności terrańskiego roju umysłu i tak dalej. To akurat nie jest istotne, jednakże ta ingerencja nie jest aż tak potężna jak, jak to, co ich zdolności robią istotom zbudowanym z czystej energii psychicznej, takim jak istoty zrodzone dla osnowy, takie jak demony, dla których obecność blanków jest bolesna do tego stopnia, że są one zmuszone do powrotu do immaterium, aby uciec od ich obecności. Zaznaczam to, moi drodzy, ponieważ w dalszej części materiału będzie to dosyć istotne. No, no, nie, no dobra, moi drodzy, ale to jest jedno. Wiemy mniej więcej, jak wygląda parias, czym, czym jest taki człowiek, bo mówimy tutaj akurat o ludziach, nie wiem, jak wygląda to w przypadku innych ras, ale skupmy się na razie na ludziach, więc mniej więcej wiemy, kim jest. I teraz właśnie, Dlaczego o nich mówię? Ponieważ właśnie mm, <laughs> Spear jest pariasem, czarnym pariasem, moi drodzy. I to już powinno nam a, zapalić lampkę, szczególnie dla tych, którzy znają historię Nemesisa, czy raczej książki Nemezis Jamesa Swallowa, ale zaraz do tego dojdziemy. Do tego jeszcze sobie dodamy, że pariasi w Imperium są wykorzystywani na dwa sposoby. Pierwszy, który już tutaj pokazywałem, między innymi właśnie siostrę Ciszy, znane właśnie jako te wojowniczki, które łapią psioników, ale drugim, powiedzmy, sposobem wykorzystania pariasa w Imperium jest świątynia Culexus, moi drodzy, czyli jeden z odłamów Officio Assassinorum. Musicie przyznać, że umiejętność niszczenia psioników jest na tyle pociągająca dla właśnie takich struktur jak Imperium, że nie można było nie skorzystać z takiej okazji. Więc akurat przedstawiciele świątyni Culexus to zrobili. I oni akurat, moi drodzy, wykorzystują te geny po to, aby załatwiać zbuntowanych psioników, czy też psioników Xenos na przykład, jak również później akurat chaos. I moi drodzy, co jest akurat dosyć istotne, szczególnie w związku z czarnym pariasem, którym jest włócznia. Otóż tutaj świątynia Culexus wytwarza pewne urządzenie, które jeszcze potęguje umiejętności pariasów. Mianowicie, moi drodzy, Animus Speculum. Pamiętajcie, cały czas tłumaczenie, więc sami rozumiecie, bywa różnie. Tak wygląda hełm bojowy Animus Speculum, który noszą właśnie zabójcy z przedstawionego przed chwilką kladu. I, i cóż ten Animus Speculum robi? Otóż, moi drodzy, jest to hełm bojowy, będący głównym narzędziem zabójcy Culexusa, za pomocą którego agenci Officio Assassinorum kontrolują swoją antypsikierską aurę. I ową aurę wysyłają przeciwnika, która ma największe, największą skuteczność względem psioników, ale także potrafi wykorzystać moc przeciwko zwykłemu człowiekowi, bo pamiętajcie, że nawet taki zwykły człowiek, który nie jest psionikiem, ma połączenie w immaterium. Właśnie to wyróżnia pariasów, że oni są odcięci, bez duszy. Przynajmniej, no tak mówiono i mówiono teraz. Natomiast w czasach herezji Horusa raczej odcięci. Co prawda mówiono bez duszy, zdarzało się, ale wiecie, w obecności imperialnej prawdy, czyli tej doktryny, wiecie, no wszystko jest realne, tak, nauka, empiria, żadnych wierzeń, no to, to było takie, nie, niedobre tak mówić, nie, że ktoś jest bez duszy. No dobra, moi drodzy, wiemy już co nieco, tak? Wiemy, czym jest parias, a raczej kim, powiedzmy przypomnienie, wiemy, jakie ma umiejętności taki parias, wiemy, że świątynia Culexus wykorzystuje także owych pariasów, tylko i wyłącznie swoją drogą, i pokazano główną broń owych pariasów. A teraz, moi drodzy, właśnie czarny pariach, nie? Czarny parias, właśnie ten projekt. Uwaga. I tu w, jest to opisane również w książce Nemezis, ale tu akurat mamy piękny skrót. Uwaga. Klad Culexus zainicjował projekt o kryptonimie Czarny Parias z zamiarem wytworzenia ślepej próby poprzez bioinżynierię, która byłaby w stanie emulować e, właśnie użycie Animus Speculum bez sprzętu. Czyli chcieli zrobić takiego zabójcę, który nie potrzebowałby tego urządzenia. No bo jak sami widzieliście przed chwilką, o tu, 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 proszę bardzo, o, możemy zobaczyć, no wyróżnia się trochę, nie? W sensie, no ta maska, ten hełm bojowy jest wyróżnia, jest trosze, no różni się troszeczkę, więc wydaje mi się, że naturalna umiejętność Czarnego Pariasa byłaby wręcz idealna. Ale do rzeczy, no tak się składa, że akurat ten projekt nie wypalił, ha, no bo okazało się, że dany osobnik, którego nie znamy imienia i nazwiska, był niestabilny psychicznie, więc powiedzmy przywódca klanu Culexus stwierdził, że trzeba się go pozbyć. I tu, moi drodzy, już powoli wkraczamy w historię przedstawioną przez mm, Jamesa Swallowa w książce Nemezis. Otóż owy statek, który miał wylądować w Słońcu, przejął, przejęli legioniści z heretycy, legioniści zniosących słowo, a konkretnie niejaki Erebus, który postanowił wykorzystać ową sytuację. I tu, moi drodzy, mamy już powolutku, powolutku mamy e, <laughs> ową lukę, ten, ten, ten cymesik, nie, że coś, coś nie pykło. W dużych uniwersach to się zdarza, chociaż osobiście uważam, że mm, autorzy, tacy jak James Swallow, czy Dan Abnett, czy też mm, McNeil, no ogólnie autorzy, którzy już siedzą długo w tym uniwersum, powinni jednak wiedzieć lepiej i powinni nie popełniać tego typu błędów, chociaż też warto zaznaczyć, że pewne rzeczy zostały nadbudowane już po napisaniu, więc równie dobrze to może być, nie wiem, błąd kogoś innego, ciężko mi powiedzieć. Niemniej, moi drodzy, to sprawa jest taka, że mamy pewien błąd, jeśli chodzi o kwestię lore. Otóż, moi drodzy, jak czytaliśmy wcześniej, Parias odpycha wszystko, co jest związane z psioniką, w tym demony, nie? Które są, powiedzmy, znaczy byty immaterium, które zamieszkują właśnie ten wielki ocean i no, są związane z mocą. Pariasi ich odpychają mocno, no po prostu nienawidzą w nich siedzieć. Natomiast co robi Erebus, moi drodzy? Erebus łapie tego typa, właśnie tego czarnego pariasa i, uwaga, uwaga, chce wykorzystać go do załatwienia imperatora. No spoko. Tylko że daje mu pewien atut, mianowicie wykorzystuje rytuał właśnie związany z immaterium, aby przywiązać, przyspawać pomniejszy byt z immaterium do pariasa. Jak on to robi? Nie wiadomo. Nie wiadomo w jaki sposób, ponieważ taki byt, on by wręcz stękał z bólu. Co prawda było wspomniane, było wspomniane, że nie chciał ten byt się przyłączyć, głównie po, no poniekąd po prostu dlaczego miałby się przyłączyć, to jest jednak byt sosnowy, wolałby, nie wiem, sobie tam latać i pożerać inne dusze. W każdym razie sama natura tego bytu mówi, że nie, ale pomijając już naturę bytu, to jeszcze mamy kwestię tych umiejętności pariasa i mamy pewien zgrzyt, bo teoretycznie powinien zostać zniszczony.
Albo takie połączenie w ogóle nie powinno dojść do skutku, bo w sumie na jakiej zasadzie to by działało, tym bardziej, że to jest parias, a tu mamy rytuał związany z, powiedzmy, magią, czy też psioniką chaosu. I tu mamy ten zgrzyt, nie? Także jest to dosyć ciekawe, ciekawe tutaj zrządzenie, że coś takiego w ogóle wyszło i nie wiem, czy to jest akurat błąd samego Jamesa Swallowa, czy to jest kwestia lormistrzów z War, Warhammera, czy też pewne niedopatrzenie, albo dopiero o pariasach, powiedzmy, zostało rozbudowane później, już po książce Jamesa Swallowa. Jeżeli wiecie, to chętnie przeczytam o tym. Niemniej, no, mamy tutaj pewien zgrzyt. Co zresztą podkreśla użytkownik Nightbreaker siedem jeden dziewięć. Pozdrawiamy serdecznie oczywiście. Pamiętajcie, linki wszystkie będą w opisie. I tutaj, fakt, że to przetłumaczone, jedna rzecz zawsze mnie drażniła w książce Nemezis, szczególnie postać Spira wybranego zabójcę Erebusa, które zadaniem było zabicie Imperatora. No i właśnie, pierwotnie był asasynem z Clade Culexus, zgadza się. Świątyni asasynów złożonej z psioników, nie psioników, tylko z pariasów, których celem było przeciwdziałanie, eliminowanie potężnych psioników. Był obiektem eks- eksperymentów mających na celu stworzenie jeszcze potężniejszego agenta, co doprowadziło do stworzenia, jak sądzę, pierwszego czarnego pariasa. Jednak w wyniku uznano za zbyt niebezpieczny, niekontrolowany i skazano go na śmierć. To, co właśnie przed tylko mówiłem. Jednak najbardziej zastanawia mnie to, co robi dalej Erebus. Przygotowuje rytuał, w którym konkretny demon zostaje sprowadzony, aby wszedł w ciało Spira w formie symbiozy, pozwalającej mu na całkowitą zmianę tożsamości, a także odbicie ataku psychicznego w stronę celu. Właśnie, i to jest pewien zgrzyt. Tutaj akurat bardzo słusznie owy użytkownik, zresztą no, rok temu, ten, no przedstawił to, nie? To, to było trochę dziwne. Nie rozumiem jednak, jak do cholery demon może dzielić ciało z cholernym pariasem, który jest dosłownie jego przeciwieństwem do tego stopnia, że w wielu przypadkach można go wygnać samą bliskością. I to nie byle jakim pariasem, ale super pariasem, no właśnie, jeszcze podkręconym do czterdziestu tysięcy. Więc halo, Warhammerze, ja wiem, że teraz, kiedy zmieniliście wspaniałe logo, tak, z, ze swojego brzydkiego, obrzydliwego, takiego staromodnego, jeszcze kolorowego tutaj loga na nowe, wspaniałe i cudowne, tak, takie, takie, które nie to, że mógłby koleś w podstawówce zrobić i to prawdopodobnie dziecko lat, nie wiem, osiem i to w polskiej szkole, zaznaczam, co mówi wiele, nie, ale no fajnie, gdybyście sami sobie nie przeczyli, bo to jest no trochę lipa, nie, w sensie trochę brzydko to pachnie. No, choć wiem, że efekt pariasów może być przytłumiony, jeśli poziom warp jest wystarczająco ekstremalny, po prostu nie widzę sensu, w jaki demon mógłby przetrwać dzielenie z nim ciała. Erebus jest dobry w intrygach osnowy warpa, ale nie sądzę, żeby on lub ktokolwiek inny był aż tak dobry. Czy ktoś jeszcze ma teorię lub konkretne informacje na temat tego, jak dokładnie tego mógł zostać osiągnięte? Dobre było pytanie, dołączam się właśnie do tego pytania użytkownika Nightbreaker. Po, oczywiście tutaj pozdrawiamy pana. Więc sami rozumiecie, jest dosyć ciekawie. No i teraz, mając te wszystkie informacje, mniej więcej wiemy, jak to wygląda i czy taki ktoś mógł załatwić imperatora. Otóż Tutaj też warto podkreślić, bo akurat w źródłach tego nie było, to akurat z samej książki wynika, że, a raczej tutaj z komentarza użytkownika przed chwilką, sam Parias potrafił właśnie dzięki owej skórze demona, którą sobie zakładał niczym garnitur, mógł zmieniać postać. Ale nawet nie tyle zmieniać postać, jak Mystique chociażby w X-Menach, ale także mieć osobowość i konkretnie pochłaniając duszę takiej ofiary. Zresztą taką ofiarą był między innymi niejaki John Sabrat, jeżeli dobrze pamiętam, jeden z mm, policjantów na planecie, której no, w głównej mierze odbywa się akcja Nemezis. I jak to wyglądało? Wyglądało to tak, że taki właśnie parias, taki właśnie, taka włócznia załatwia danego człowieka, następnie pożera go i przejmuje dosłownie jego esencję, którą przetwarza w swoim ciele za pomocą skóry tego demona i następnie może przybrać postać tego człowieka wraz z jego esencją, właśnie z jego, mm, powiedzmy, z jego psychę. I dzięki temu jest to wręcz idealna kopia. Dosłownie, no nie da się praktycznie tego właśnie asasyna odróżnić od oryginału. Szczególnie, że oryginał zazwyczaj nie żyje wtedy. Więc sami rozumiecie, jest to dosyć ciekawe. I o, co do samej fabuły, to jeszcze sobie omówimy w dużym skrócie, jak to wygląda, ale pewnie w ostatnim materiale. Niemniej z tego typu umiejętnościami, czy mógłby dostać się do, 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 do Imperatora? Prawdopodobnie tak, ale chodzi jeszcze o to, że potrzebuje tej krwi. Tylko właśnie, jak zdobyć krew Imperatora? No, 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 można oczywiście spróbować z nim zawalczyć, chociaż szansa na to, że Spear czy też włócznia pokonałaby Imperatora, sami rozumiecie, raczej jest niewielka. Podejrzewam, że w ogóle pewnie by nawet nie dotarł, no ale to osobna bajka. Prawdopodobnie też zostałby wykryty, bo sam Spear mówił, że mimo, że no niby ciężko go wykryć, ale psionikom do końca nie ufa, zresztą jedną psioniczkę rozwalił w trakcie powieści Nemezis, tak na wszelki wypadek, która no powiedzmy nie była ani jakoś szczególnie dobra, ani szczególnie zła, była przeciętna, więc skoro bał się akurat tej kobiety, to zakładam, że imperatora no raczej ciężko byłoby oszukać, a nawet gdyby był, nie wiem, pijany i leżał gdzieś tam w pałacu imperatorskim, to prawdopodobnie Malkador też by to wykrył, no bo jednak też jest dosyć potężnym psionikiem, nie? Już nie mówiąc o innych psionikach występujących na terrze, na ziemi, terrze, bo tak dziwnie się to odmienia. Niemniej, no dobra, no to jest <laughs> kolejna, ma, ma, mały taki szczegół, nie? Który może troszeczkę drażnić człowieka, który już troszeczkę siedzi w uniwersum Warhammera i co nieco wie, opiera się również na fandomie, który wie jeszcze więcej, szczególnie kiedy przyjmiemy, że każdy się zajmuje różnymi dziełami Warhammera, to już inna bajka. Niemniej, właśnie skąd ta krew? Skąd ta krew? No, w samej historii dowiadujemy się o takiej organizacji jak bodajże Mm, wolni kupcy, coś w tym stylu, to akurat wydaje mi się, że fani powinni wiedzieć, bodajże Eurotasa, konkretnie tutaj organizacja Eurotasa, mogę się w tej chwili mylić, bo mówię z głowy, to nie jest w tej chwili istotne. Istotne jest to, że ta organizacja pod przywództwem wspomnianego właśnie Eurotasa ma dokument, który otrzymali od samego imperatora, gdzie jest powiedziane, że mogą, powiedzmy, handlować i rozszerzać granice imperium, powiedzmy, od tej handlowej strony, bardziej cywilno-handlowej, ale także z bronią ramię, nie? No bo co by nie mówić, tacy handlarze mieli sporo pieniędzy. I żeby przy, przy, przypieczętować tę umowę między danym kupcem oraz imperatorem, to imperator podpisał się, to jedno, a po drugie dał kropelkę swojej krwi. I właśnie ową kropelkę chciał koniecznie zdobyć Spear, aby móc pochłonąć część esencji imperatora, chociaż ta krew pewnie już dawno była zaschnięta, ale to chyba nie jest istotne, i za pomocą tego odbić potężny atak psioniczny imperatora. Takie było założenie. Czy słuszne? Załóżmy taki, zróbmy eksperyment myślowy, czy Spear by przeszedł w ogóle przez, załóżmy, prze, prze, przejdzie przez całą ochronę, jest solo z imperatorem. Co robi imperator? No, prawdopodobnie chciałby rozwalić psychicznie, tylko pytanie, czy ta umiejętność Speara byłaby na tyle rozwinięta, że mogłaby odbić potężny cios. No bo z jednej strony mamy, jak się mówi, zaklęcie i kontrzaklęcie, tylko czy powiedzmy natężenie tego zaklęcia byłoby aż tak, inaczej, czy kontrzaklęcie byłoby aż tak silne, żeby odbić to, każdy atak byłby w stanie odbić, to nie było sprecyzowane. Więc tak jak są pewne umiejętności, które powinny teoretycznie odbić inne umiejętności, jednakże natężenie również ma znaczenie, bo mimo wszystko no, trzeba to jakoś skalować, bo jeżeli tak, możemy każdy cios odbić, no to przecież to idealne rozwiązanie dla potencjalnych zabójców po stronie chaosu, po stronie Horusa, nie? Więc tu musimy sobie zadać pytanie, czy natężenie mocy nie przygniotłoby włóczni, nie? Że próbowałaby odbić, ale nie dałaby rady. No, także to, to tylko takie drobne pytanie. Ja to wam rzucam. W ogóle sama postać Speara dosyć ciekawa, chociaż no właśnie sprzeczna lorowo. Dodatkowo jest to też świetne odbicie, to tak warto zaznaczyć, tak już troszeczkę pobocznie odbicie innych zabójców występujących w samej książce. On był praktycznie wszystkim naraz, nie? No, no może poza snajperem, nie? Ale nie zmienia to faktu, że był naprawdę silną postacią i mógł konkurować z wieloma przeciwnikami, nie? Myślę, że nawet z Astartes mógłby dać radę, ale to już troszeczkę inna bajka, bo pamiętajcie, że on to był człowiek połączony właśnie z skórą demona, więc właśnie to parias, nie? Więc to, to już jest temat na inny, inną sprawę, ale pytanie do was, czy ktoś taki z umiejętnością właśnie, taką jak Włócznia mógł teoretycznie odbić, nie? Czy uważacie, że nieważne jaką energię byś wpieprzył, to ta energia do ciebie wraca, czy jednak skala tej energii ma znaczenie? Moim zdaniem ma, no bo gdyby tak było, to podejrzewam, że prób zamachu na Imperatora było znacznie więcej. No nic, chętnie poczytam wasze odpowiedzi, bo jestem ciekawy waszego zdania. Być może wiecie więcej ode mnie. Trzymajcie się i pamiętajcie, linki będą w opisie. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo oczywiście Łukaszek zapomniał. Mianowicie, ważne ogłoszenie. Jakiś czas temu, no już nie powiem dokładnie kiedy, bo to nie ma znaczenia, zgłosił się do mnie administrator Discorda Wojtek czyta Warhammera. Wydaje mi się, że przez tego kanału przedstawiać nie trzeba i zaproponował pewną współpracę, mianowicie, żeby połączyć wszystkie kanały związane z Warhammerem czterdzieści K, bądź też Warhammerem Fantasy, takim jednym Discordem, gdzie niezależnie od tego, co lubisz słuchać, oglądać, związanego z czterdzieści tysięcy, z Herezją Horusa, a może z historią aktualną, a może innym okresem w czterdzieści K, a może z fantasy, a może malowanie figurek, nie jest to istotne, żeby właśnie znaleźć to wszystko w jednym miejscu. I tutaj tylko zaznaczę, że w opisie tego filmu znajdzie się link do tego Discorda. Serdecznie zapraszam. Znajdziecie tam to, co fani Warhammera z pewnością chętnie zobaczą, usłyszą, przeczytają, obejrzą i pogadają. Także trzymajcie się, serdecznie zapraszam do tego Discorda i zapraszam oczywiście do dyskusji na temat włóczni z książki Nemezis Jamesa Swallowa. Trzymajcie się, na razie.